Witam widzowie, to z tej strony ACCPE TV, to kolejna starsza gra, powrót do starych gier. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. A w dzisiejszym odcinku mamy starszą grę, też już ma. Już ta gra ma widzowie 17 lat. Wydana była 12 czerwca 2007 roku. To też już ma swój wiek, widzowie kochani. Tu macie tytuł tej gry u góry. Call of Juarez, coś tam, coś tam. Widzowie, patrzcie, jak to wygląda, tak. Tak to jest, sobie zagramy. Też kursy widzowie. Widzowie, kursy to jest trochę młodsze ode mnie, ale też już ma swoje lata, 17 lat ta gra ma widzowie. I patrzcie widzowie, weźmy się na łatwy poziom. Widzowie, taka starsza gra i już poszła mi na laptopa.
I'm Billy. Ma never say who my father was, so I don't got no last name. She gave me this medallion before I could talk. It's engraved with a candlestick, so that's what the kids call me. Candle. Eat spit, pepper gut. Yeah, my mom's from...
To grę to widzowie ja mam na płycie, a jest płyty już mi nie chce działać. Musimy na jakąś farmę iść. Na jakąś farmę musimy iść. Widzowie, już kiedyś w to grałem, a ja pokażę wam tak. Pokażę wam tą starszą grę.
Well, there it is. Hope. A haven for outlaws, assholes, and hypocrites.
Pokażę wam tą starszą grę, musimy iść na tą farmę. Pokażę wam tą starszą grę. Ja już w nią grałem. O la la la. Co, ja już w tą grę grałem. A ja wam pokażę.
Jones' cabin.
<coughs>
Good place to practice some shooting.
Tylko szkoda, że po angielsku mówię. Chociaż moglibyście napisy niebieskie te. Polskie. Widzowie, zapraszam do zakupienia tej gry. Akurat jest w promocji. Jak chcecie takie gry. Mi tam się takie starsze gry podobały, bo ja już w nią grałem. Ale to już z płyty. Ale płyta już nie działa, to musiałem się Steama kupić. Fajna gra, widzowie, ja już dwa razy ją przeszłem. O nie.
What the heck are you doing? This is private property.
Okay, okay, easy.
Szkoda, że nie wiem, o co to chodzi. Widzowie, musimy tak przejść, żeby ten człowiek nas nie widział. 59.
Przepraszam sobie, że tak smarkam, ale mam katar. Co, jak to iść? Zapomniałem, bo dawno nie grałem. Ale musiałem się schować po tych. Widzowie, jak chcecie serię z tej gry, zostawcie 17 łapek w górę. Tyle ile lat ma ta gra. To może pomyślimy o serii z tej gry. I piszcie w komentarzu, czy chcecie tą serię. Czy chcecie tą serię? O kurde. Się wystraszyłem trochę. Widzowie, jak chcecie do serii gry, zostawcie 17 łapek w górę. No i komentarz. Szkoda, że nie znam angielskiego, ale... Tak nam to broń zabiorą. Widzowie, bo ja grałem, to tam trochę wiem. Kurczę, angielski przydał się. Trzeba znać angielski. Gdzie to kurczę widzowie jest? Ja nie rozumiem, jakby było po polsku napisane, to bym wiedział, o co chodzi. Widzowie, dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie serię z tej gry. W komentarzu, no i 17 łapek w górę dacie. 17 łapek w górę dacie i zrobimy serię z tej gry. No wiem, o co chodzi. Angielski. <laughs> Czekaj, co tu dalej trzeba iść? Zapomniałem już. Nie, że stąd mam się wydostać. Nie wiem, po polsku nie byłoby, to bym wiedział co i jak. Ale nie jest po polsku. Co nie jest po polsku. Stamtąd przyszliśmy. To mi musimy iść.
I told you to get out. Get off my property.
Nie wiem, co on tam gadał. Zauważył mnie.
Nie pamiętam, czy tu się szło, kurczę, widzowie, jak by się znało angielski, to bym prędzej wiedział. On mnie widzi. Kurczę, nie wiem jak się... Nie pamiętam, zapomniałem. Już dawno nie grałem w tą grę. Widzowie, jakoś mi dostać z tej farmy pewnie. Tak mi się zdaje. Z tej farmy się wydostać. Widzowie. Tylko jak? Jak to zrobić? Albo musimy wziąć bis. Jeszcze. A, nie mogę wyjść. Nie mogę wyjść. Muszę wziąć taką linkę jeszcze. Ta linka to chyba jest tam. Jak dobrze pamiętam. Słuchaj, nie chcę, żeby to długo trwało. Ale widzowie, jak chcecie serię z tej gry, to zostawcie 17 łapek w górę. Przepraszam, że się powtarzam, ale tak jakoś to wychodzi. Ale widzowie, kurczę. Widzicie, jaka starsza gra i odpaliło mi normalnie na takim laptopie gamingowym. Nie wiem, czy dalej iść. Jest tam coś? Jakieś papiery. No i no i co, jestem ponownie, coś mi wywaliło ten. Wywaliło mi nagrywkę. Nie wiem, o co chodzi w tej kurce, coś po angielsku.
Po angielsku. Nie wiem, jak język polski ustawić sobie. You have in... Coś tam, coś tam. Dobra, widzowie, muszę chyba któregoś dnia muszę już któregoś dnia to pobrać, żeby było po polsku. Nie pobrać, tylko normalnie jak jest tam z internetu muszę już. Język polski, jakoś tam to się wie. Ja nie wiem, czy mam iść, kurde, widzowie, bo dawno się nie grało w to i nie pamiętam. Muszę taki linkę wziąć, a ja nie wiem, czy ona może być. Nie wiem, widzowie, szczerze mówiąc nie wiem. Dawno się nie grało w tą grę i nie wiem. Co zrobić mam. Nie wiem, widzowie. O co w tym chodzi? A, nawet muszę ukończyć samouczek. Może muszę w to strzelić. Co dalej? Może dalej będę mógł iść. No, widzowie, teraz udało mi się wyjść. Naładuję się. Tu zaraz nam wyskoczy wilk. Przygotować trzeba się. Tu jeszcze jeden wilk będzie. Widzowie, ja to wiem. Grałem kiedyś, to wiem. Albo już skończyliśmy.
I'm here to see the one person on earth who ever gave a damn about me.
Tak.
My ma. Other than my stepfather, there's three sumbitches in particular I hope to avoid. Tim Powell, our sheriff, who always thought I was up to no good, even when I wasn't.
Pierwszy rozdział zakończyliśmy.
Clyde Forrester, owner of the Grand Saloon and meanest peckerhead you ever seen.
No widzowie. Co wam powiem? Coś sobie tam chcesz. No i co ja wam powiem?
Nie wiem, co mam powiedzieć. No, będę musiał wejść do tego miasta. Widzowie, dzisiaj sobie na tym odcinku, na tym zakończymy. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. No i jak chcecie odcinki z tej gry, serię z tej gry, zostawcie 17 łapek w górę, to zrobimy sobie serię z tej gry. No i zostawcie komentarz, jeśli chcecie to, nie? Zostawcie komentarz. Ja. No i dziękuję, widzimy się w kolejnym odcinku już jutro. Siemano.